Anglia, piętnasty wiek. Na tronie zasiada król Edward czwarty, który jednak nie może czuć się zupełnie spokojny o swój tron, ponieważ na emigracji we Francji przebywa młody hrabia Richmond Henryk Tudor, który może stanowić zagrożenie dla jego tronu. Edward czwarty próbuje za wszelką cenę pozbyć się całego rodu Tudorów. Jednak Henryk i jego stryj Jasper sprawiają coraz więcej problemów. Czy Henryk da się namówić na powrót do Anglii? Czy Edwardowi czwartemu uda się go pozbyć, zanim sytuacja zrobi się naprawdę poważna? Dowiedzmy się. Zapraszam na kolejny odcinek Wyspy Historii. Edward czwarty oczywiście w całej sytuacji, która miała miejsce, jako osoba niezwykle zdeterminowana i według wszelkich zeznań, opowieści historyków, bardzo trzymająca się swego wyznaczonego sobie zadania, postanawia zrobić wszystko, żeby sprowadzić Henryka do Anglii. Są oczywiście groźby, są naciski nie tyle na samego Henryka, ile na całe jego otoczenie, aby go namawiano do powrotu, aby również namówiono władców na dworach, których Henryk jest przyjmowany i się chroni, żeby oni właśnie Henryka w jakiś sposób skłonili do powrotu. Edward również ucieka się do pewnego rodzaju przekupstwa, obiecując Henrykowi, że kiedy wróci do Anglii, oczywiście czekają go niesamowite splendory, bogactwo, sława, chwała, odzyskanie wszystkich tytułów, a nawet ślub z córką Edwarda czwartego, Elżbietą. Oczywiście Henryk stoi troszeczkę w rozdarciu, ponieważ z jednej strony sam jest zmęczony już życiem na emigracji i ciągłą ucieczką w stanie ciągłego zagrożenia własnego życia. Z drugiej strony matka również powtarza mu, że najlepszym rozwiązaniem w tej sytuacji byłby powrót do Anglii w obliczu wszystkiego, co król Edward czwarty mu obiecuje. Natomiast stryj Henryka, Jasper, jest zdecydowanie bardziej ostrożny. Znając przebiegłość króla, wie doskonale, że to może być tylko pułapka, która ma zwabić Henryka do Anglii, a następnie oczywiście doprowadzić do pozbawienia go życia. Niespodziewanie dla wszystkich jednak problem rozwiązuje się sam. dziewiątego kwietnia tysiąc czterysta osiemdziesiątego trzeciego roku zupełnie niespodziewanie umiera król Edward czwarty. Niespodziewanie dla wszystkich, ponieważ po pierwsze w momencie śmierci miał zaledwie czterdzieści lat, po drugie był niezwykle atletycznym i wysportowanym człowiekiem, generalnie uważanym raczej za zdrowego, poza skłonnościami do picia dużych ilości alkoholu, ale w tamtym czasie chyba to była raczej domena wszystkich, więc nie wyróżniał się jakoś specjalnie z tłumu. Natomiast jego śmierć spowodowała, że na tronie zasiada jego małoletni syn Edward piąty, Chłopiec, który ma zaledwie dwanaście lat. To dla Henryka stanowi nieprawdopodobną furtkę i wielką nadzieję na to, że gdy zmarł ten, kto chciał jego śmierci najbardziej na świecie, teraz wreszcie będzie mógł wrócić do Anglii i zostać wolnym człowiekiem. Oczywiście teraz już nie Henryk jest najbardziej poszukiwaną i pożądaną osobą w Anglii. Od tej pory najbardziej poszukiwaną i pożądaną osobą w Anglii jest właśnie nowy, małoletni król Edward, ponieważ nagle rozpoczyna się wielka walka o to, kto Edwardem będzie się zajmował. Z jednej strony jest bardzo potężna rodzina jego matki, Elizabeth Woodville, rodzina, która obsadzona została na najwyższych stanowiskach w kraju i która, nie ukrywajmy, była wyjątkowo ambitną rodziną. Troszeczkę można to porównać do sytuacji rodziny Boleynów, kiedy Anna Boleyn została królową. Ojciec Anny Boleyn był nieprawdopodobnie ambitnym, wręcz chorym z ambicji człowiekiem i troszeczkę podobnie sytuacja wygląda z Woodvillami. Woodvillowie mają bardzo wielu zwolenników, ale mają również bardzo wielu przeciwników w kraju. I właśnie naprzeciwko rodziny Woodville staje brat zmarłego króla Edwarda czwartego, Ryszard, który postanawia, że będzie opiekował się chłopcami. Uważa, że chłopcy mogą być zagrożeni, a tylko on jest w stanie zapewnić im bezpieczeństwo, w związku z czym przejmuje, i tutaj też są różne e, historie na ten temat, w jaki sposób przejmuje tę opiekę. Niektórzy mówią, że było to pokojowe przekazanie przez Elżbietę Woodville, która troszeczkę nie bardzo miała inne wyjście, a niektórzy mówią, że wprost e, doszło do potyczki między Ryszardem a rodziną Woodville e, o chłopców. W każdym razie Ryszard chłopców zabiera, a następnie umieszcza w Tower of London rzekomo po to, aby zabezpieczyć bezpieczeństwo Edwarda piątego do czasu koronacji. Szybko jednak Ryszard zmienia zdanie i uznaje, iż ponieważ jego brat Edward tak naprawdę nielegalnie ożenił się z Elżbietą Woodville, ponieważ wcześniej obiecał małżeństwo innej kobiecie, co w tamtych czasach oznaczało zaręczyny, a więc tak naprawdę legalność małżeństwa z Elżbietą Woodville mogła być podważona. Dlatego też chłopcy, ponieważ synów Edwarda czwartego, zmarłego króla, jest dwóch, są synami z nieprawego łoża, w związku z czym żaden z nich nie ma prawa do tego, by zostać królem. Dlatego też Ryszard sam dziewiątego lipca tysiąc czterysta osiemdziesiątego trzeciego roku koronuje się na króla Anglii, usuwając uprzednio ze swej drogi wszystkich, którzy ewentualnie mogliby mieć jakieś obiekcje przeciwko temu. A wkrótce później z powierzchni ziemi znikają także dwaj książęta, synowie jego brata, zmarłego króla Edwarda czwartego.
I tu ponownie następuje zwrot w stronę Henryka, ponieważ Ryszard, oczywiście nie mówimy teraz o tym, w jaki sposób doszedł do władzy, bo oczywiście bardzo dużo jest różnego rodzaju kontrowersji, jeżeli chodzi o króla Ryszarda trzeciego. Jest to chyba jedna z najbardziej kontrowersyjnych postaci w historii, a ponieważ dopiero niedawno tak naprawdę nawet znaleziono jego ciało, bardzo trudno jest jednoznacznie ocenić tę postać, ponieważ wiemy dobrze, że bardzo duża część informacji, szczególnie tych bardzo negatywnych na temat króla Ryszarda trzeciego, tworzona była przez P R-owców Henryka właśnie w późniejszych latach, w związku z czym nie wiemy tak naprawdę, które informacje są prawdziwe. Natomiast rzeczywiście zaczynają krążyć pogłoski, zaczynają krążyć oskarżenia. Oskarżenia pod adresem Ryszarda o to, iż zamordował swoich bratanków, a nawet o to, iż zamordował samego króla. Ponieważ rzeczywiście niespodziewana śmierć Edwarda czwartego e, dawała pewne powody do tego, by zastanawiać się, czy przypadkiem nie został on otruty. E, tym bardziej, że Ryszard rzekomo zaczął opłakiwać śmierć brata jeszcze zanim tak naprawdę oficjalne informacje dotarły do niego o tym, iż Edward nie żyje. E, Ryszard potwierdza niejako swoje okrucieństwo i taką bezwzględną chęć dążenia do władzy tym, że zaczyna usuwać w bezwzględny sposób ze swej drogi absolutnie wszystkich, którzy mogliby mu zaszkodzić. I to jest ten moment, w którym nawet najbliżsi jego współpracownicy zaczynają się przeciwko niemu odwracać i szukać innego rozwiązania. I w tym momencie zaczynają jednoczyć siły, ponieważ przeciwko tyranii można walczyć jedynie, kiedy się zjednoczy siły i ci ludzie to doskonale rozumieli, w związku z czym zaczynają zmierzać ku Henrykowi, zaczynają się jednoczyć i widzieć w Henryku jedyną szansę na to, aby te rządy, krwawe rządy Ryszarda zakończyć. Nawet matka Henryka, która zresztą y, zaczyna ryzykować własnym życiem, rozpoczyna spiskowanie przeciwko królowi Ryszardowi trzeciemu, zwracając się bezpośrednio do Elżbiety Woodville, co nie jest proste, ponieważ Elżbieta Woodville, po tym jak odebrano jej synów, została umieszczona w takiej, można powiedzieć, niewoli w opactwie westminsterskim. Nie do końca było to nazywane niewolą, mówiono o tym, że ona tam po prostu przebywa w takiej samotni, natomiast skoro skądś nie można wyjść dobrowolnie, to jest niewola. Więc Małgorzata robi wszystko, aby skontaktować się z Elżbietą Woodville i udaje jej się to, w związku z czym występuje z bardzo prostą propozycją.
Elżbieta Woodville poprze Henryka i jego dążenia do tronu, a Małgorzata doprowadzi do tego, by te dwie rodziny, rodzina Elżbiety Woodville i ich rodzina, rodzina Tudorów, połączyły się, przynosząc pokój w postaci ślubu Henryka albo z córką, najstarszą córką Elżbiety Woodville i króla Edwarda czwartego Elżbietą, albo też z siostrą Elżbiety Woodville, Cecylią. Chcąc czy nie chcąc, Elżbieta Woodville nie bardzo ma inne wyjście, ponieważ zdaje sobie sprawę, że w którymś momencie może przyjść również kolej na nią. I również w jej wypadku Ryszard raczej nie będzie miał skrupułów, aby się jej pozbyć. Pomoc dla Henryka przyszła także z Bretanii, kiedy to książę Bretanii zaoferował swoją pomoc w przygotowaniu inwazji w stronę Anglii. Zaoferował Henrykowi pięć okrętów, trzystu dwudziestu czterech ludzi oraz dziesięć tysięcy koron, które było potrzebne oczywiście na te najważniejsze wydatki w momencie, gdy inwazja już przedostanie się do Anglii. siódmego listopada tysiąc czterysta osiemdziesiątego trzeciego roku inwazja wyruszyła z Bretanii w stronę Anglii. Jednak już na początku sytuacja troszeczkę wymknęła się spod kontroli, przede wszystkim za sprawą sztormu, który sprawił, że z pięciu statków tylko dwa, w tym ten, który przewoził na swoim pokładzie Henryka, dotarły do Anglii, a konkretnie do Dorset. Okazało się jednak, że ludność w Dorset w tej okolicy nie jest Henrykowi Tudorowi szczególnie przychylna, pewnie za sprawą e, wieści rozgłaszanych, rozpuszczanych przez ludzi króla Ryszarda. Henryk więc postanowił udać się w inne miejsce, do Plymouth. Jednak i tutaj, kiedy dopłynął na miejsce, otrzymał informację o tym, iż wojska króla Ryszarda są w okolicy, a jego ludzie patrolują wybrzeże, ponieważ spodziewają się właśnie uderzenia ze strony Henryka. Mając świadomość, iż ta wyprawa jest już skazana na porażkę i tak naprawdę wpadnięcie w ręce ludzi króla Ryszarda trzeciego to jest akurat to, czego Henryk niekoniecznie bardzo by chciał, podejmuje decyzję o tym, iż należy zawrócić do Bretanii, poczekać na bardziej sprzyjający moment, aby ponownie rozpocząć inwazję. Problem polega jednak na tym, że pogoda i tym razem daje się we znaki Ryszardowi i w drodze powrotnej również przytrafia się sztorm, który zamiast do Bretanii znosi statek ku wybrzeżom Normandii. I tu pojawia się kolejny problem, ponieważ tym razem trzeba skłonić króla Francji, aby pozwolił Henrykowi i jego ludziom przedostać się spokojnie do Bretanii, co mogło nie być takie proste. E, oczywiście zawsze w takich sytuacjach pomocna jest pewna gratyfikacja finansowa, w związku z czym Henryka mama Małgorzata Beaufort od razu przystępuje do negocjacji, za ile król Francji jest w stanie przepuścić jej syna do Bretanii. Tymczasem Ryszard dostaje już szału, ponieważ wie, że inwazja była, że próba nastąpiła, że żołnierze się cofnęli, ale ma świadomość, że zagrożenie jest w powietrzu i w każdym momencie może ponownie nastąpić. W związku z czym wydaje rozkaz, aby każdy statek, który będzie zbliżał się do wybrzeży Bry- Wielkiej Brytanii, do wybrzeży Anglii, a będzie... W związku z czym wydaje rozkaz, aby każdy statek, który będzie zbliżał się do angielskich wybrzeży, a nie będzie wiadomo, co to jest za statek konkretnie, będzie budził jakiekolwiek wątpliwości, należy ten statek natychmiast niszczyć. Oczywiście również wzmacnia zdecydowanie patrolowanie wybrzeża Anglii, ponieważ spodziewa się po raz kolejny ataku ze strony Henryka. Tymczasem na Henryka, który powraca do Bretanii, czeka wielka niespodzianka. Okazuje się, że tutaj zgromadziła się już dosyć spora grupa jego zwolenników. Grupa około pięciuset osób, z których czterysta to osoby, które do tej pory były bardzo gorącymi zwolennikami króla Edwarda czwartego, czyli tak naprawdę wywodzili się z obozu wroga. Jednak wskutek terroru, który zapanował podczas rządów Ryszarda trzeciego, musieli uciekać, ponieważ sytuacja wymknęła się zdecydowanie spod kontroli. Oni zaczęli sprzeciwiać się królowi, który z takimi osobami rozprawiał się tylko w jeden sposób. W związku z czym ci ludzie doskonale rozumieli, że dla nich powrotu do Anglii nie ma, dopóki Ryszard trzeci będzie zasiadał na tronie. Dlatego właśnie postanowili poprzeć Henryka, który był tym niesłychanie zaskoczony. Henryk zaczyna coraz bardziej zachowywać się jak król. Już z tego zagubionego chłopca, którym był, zaczyna zachowywać się jak osoba, która zaczyna brać odpowiedzialność za kraj. W związku z czym w Boże Narodzenie tysiąc czterysta osiemdziesiątego trzeciego roku w katedrze w Rennes Henryk składa przyrzeczenie, które do tej pory składają królowie. Sam przyjmuje przyrzeczenia posłuszeństwa ze strony ludzi, którzy mu towarzyszą, obiecując jednocześnie, iż jak tylko zostanie królem, ożeni się z Elżbietą York, czyli córką Elżbiety Woodville i zmarłego króla Edwarda czwartego. Oczywiście Henryk doskonale rozumie, że wzrastająca popularność to jednocześnie wzrastające zagrożenie życia ze strony króla Ryszarda trzeciego, który z całą pewnością tej sprawy tak nie zostawi. Ryszard zaczyna wręcz paranoicznie reagować na wszystkie wzmianki na temat Henryka, zaczyna się bardzo irytować, zaczyna tracić cierpliwość i szukać wszelkich możliwych rozwiązań. Również łącznie z tym, że uznaje za zdrajców wszystkich, którzy będą popierać Henryka, co oznacza oczywiście, że każdy, kto przyłączy się do Henryka, będzie skazany na śmierć.
I osoby, które popierają Henryka, zdają sobie sprawę z tego, że jest to droga tylko w jedną stronę i że mogą wrócić albo jako zwycięzcy, albo w ogóle mogą nie wracać. Henryk tymczasem zaczyna przygotowywać kolejną wyprawę, po raz kolejny zbiera statki i wiosną tysiąc czterysta osiemdziesiątego czwartego roku wszystko jest gotowe do wyruszenia. Okazuje się jednak, że z jakichś przyczyn wyprawa ostatecznie nie dochodzi do skutku. Bardzo możliwe, że przyczyną były wzmocnione patrole u wybrzeży Anglii, które wręcz e, przeszukiwały każdy fragmencik e, okolic po to, aby ewentualnie wyłapać e, każdego, kto chciałby się zbliżyć albo dostać na terytorium Anglii w jakichś niecnych celach. Nawet Ryszard, który wówczas zaprzątnięty jest czymś innym, ponieważ w międzyczasie umiera jego jedyny dziesięcioletni syn, mimo że Ryszard tak naprawdę ogromnie boleje nad śmiercią syna, nie pozwala sobie na momenty słabości po to właśnie, by nie dopuścić do tego, aby ta sytuacja została wykorzystana przez Henryka i jego zwolenników. I również tutaj następuje pewien zwrot akcji, ponieważ Henryk zaczyna otrzymywać informacje o tym, że w Bretanii nie jest bezpieczny, że musi jak najszybciej ją opuścić, ponieważ zagraża mu najprawdopodobniej jakiś rodzaj spisku na jego życie. I Henryk wraz z Jasperem udają się, uciekają wręcz do Francji. Chociaż książę Bretanii nie jest specjalnie zadowolony z tej ucieczki, ponieważ jest to jakby uderzenie w jego władzę i prestiż w sposób, który sugeruje, że nie jest w stanie swoim gościom zapewnić bezpieczeństwa, jednak po krótkich negocjacjach zgadza się udzielić pomocy zwolennikom Henryka w przedostaniu się do Francji, czyli po prostu uznaje, że nie będzie robił im przeszkód. Natomiast francuski dwór przynosi ogromne rozczarowanie dla Henryka, który oczekiwał wsparcia ze strony francuskiego króla. Tymczasem żadnego wsparcia nie otrzymuje, żadnej obietnicy pomocy militarnej. Zaczyna więc dochodzić do niego, że być może będzie musiał być zdany sam na siebie. Jednocześnie jego stryj Jasper zaczyna sondować klimaty w Anglii, wysyłając szereg listów różnych dyplomatycznych i szpiegowskich, poszukując ewentualnych zwolenników i sprawdzając, na ile Henryk podczas inwazji mógłby liczyć na poparcie. Tymczasem szesnastego marca tysiąc czterysta osiemdziesiątego piątego roku kolejna tragedia dotyka króla Ryszarda trzeciego, ponieważ umiera jego żona Anna Neville w wieku zaledwie dwudziestu ośmiu lat. I właśnie tu pozostaje pytanie, czy to rzeczywiście była dla niego taka tragedia, ponieważ natychmiast pojawiły się informacje o tym, iż tak naprawdę Ryszard sam mógł troszeczkę pomóc swojej żonie zejść z tego świata, ponieważ tak naprawdę e, planował ożenić się z córką Elżbiety Woodville i zmarłego króla Edwarda czwartego, Elżbietą z Jorku, która nie tylko słynęła z urody, ale również e, oczywiście była bardzo pożądaną kandydatką na żonę, choćby przez Henryka. Więc poślubienie jej przez Ryszarda byłoby niejako takim psztyczkiem w nos dla Henryka i pokazaniem oczywiście, kto tu rządzi. I tutaj wychodzi troszeczkę taka, przepraszam za określenie, pierdołowatość charakteru Henryka, który Otrzymując informację o tym, że Ryszard będzie być może chciał ożenić się z jego narzeczoną, zamiast poczuć czy potraktować to jako motywację do tego, by przyspieszyć inwazję, zaczyna mówić o tym, że być może musi się rozejrzeć za inną kandydatką na żonę, że być może będzie musiał zrezygnować z tych zaręczyn, czyli po prostu pierdoła. Sam król Ryszard trzeci, jeżeli chodzi o małżeństwo z Elżbietą York, mimo że rzeczywiście byłoby to zdecydowanie bardziej prestiżowe dla niego, e, zaczął się zastanawiać, bądź też otrzymał rady od osób, które otaczały go, od swoich doradców, ponieważ rzeczywiście bardzo skomplikowałoby to jego sytuację i troszkę podważyło jego decyzję. Dlatego, że przecież sam Ryszard ogłosił rodzinę Woodville, dzieci swojego brata Edwarda czwartego dziećmi z nieprawego łoża. Czyli teraz, żeniąc się z córką swojego brata, niejako sankcjonowałby rodzinę, która przecież jest rodziną z nieprawego łoża. Bardzo by to skomplikowało sytuację i Ryszard ostatecznie wycofał się z tego pomysłu, a właściwie mu zaprzeczył, ponieważ nigdy nie potwierdził oficjalnie, że rzeczywiście planuje poślubić Elżbietę York. Tymczasem Henryk rozpoczął przygotowania do kolejnej inwazji, tym razem już bardzo mocno zachowując się jak król. Nawet widać to bardzo wyraźnie w listach, które wysyłał w owym czasie, ponieważ wcześniej podpisywał się jako Henryk hrabia Richmond. Od pewnego momentu zaczyna się już podpisywać samą literką H. Inicjałów używali królowie, czasami dodając również literkę R, która oznaczała słowo rex, czyli król. W związku z czym bardzo wyraźnie widać metamorfozę. Poza tym Henryk zaczyna również używać czerwonego smoka, symbolu czerwonego smoka w swoim herbie, co jest oczywiście symbolem Walii, ponieważ bardzo chce podkreślić swoje walijskie pochodzenie, pewnie częściowo licząc na to, iż zwolennicy z Walii przyłączą się dzięki temu do niego, czując swego rodzaju, że to jest ich ziomek. Więc zaczyna troszeczkę bardziej dyplomatycznie myśleć, odsuwając na bok lekko swoją pierdołowatość. W końcu pierwszego sierpnia tysiąc czterysta osiemdziesiątego piątego roku wyrusza wyprawa, która dociera do południowo-zachodnich wybrzeży Anglii siódmego sierpnia tysiąc czterysta osiemdziesiątego piątego roku. Wiadomo kilka rzeczy. Wiadomo, że Ryszard na pewno ma mnóstwo szpiegów i czeka na tę inwazję od dawna, przygotowany na to, aby schwytać Henryka i bez dania racji po prostu go zabić. Wiadomo również, że jedynym sposobem na to, ażeby Henryk zawalczył o koronę, jest natychmiastowy marsz w stronę Londynu.
Pomaga w tym bardzo cała sieć tych dyplomatycznych kontaktów, które przez miesiące, a nawet lata jego stryj, matka oraz Henryk sam zaczęli zdobywać i rozpuszczać wici o tej właśnie inwazji, która się szykuje, ponieważ okazuje się, że liczba zwolenników jest tak duża, że Henryk spokojnie może przemieszczać się w stronę Londynu, przebywając wyłącznie na terytoriach osób mu sprzyjających, co w sytuacji nadal wielkiego zagrożenia życia może ratować go przed niechybną śmiercią ze strony króla Ryszarda trzeciego. Inwazja się zaczęła. Jaki będzie ciąg dalszy? Dowiedzcie się. Zapraszam na kolejny odcinek Wyspy Historii. Kochani, e, po przerwie, zresztą dosyć długiej, e, witam Was ponownie e, w odcinku Wyspy Historii. Tym razem nie będę Wam obiecywać, kiedy będą następne odcinki, ponieważ mam taki ogrom pracy, zresztą parę innych rzeczy e, nałożyło się w jednym czasie, takich zresztą bardzo radosnych w ostatnim okresie, więc po prostu miałam bardzo mało czasu na to, żeby nagrywać odcinki, bo tak jak mówiłam, zajmuje mi to bardzo dużo czasu. Jednocześnie turystyka kwitnie w Londynie i mamy niesamowity boom już od pewnego momentu, także wycieczek jest po prostu tak dużo, że czasami ciężko w ogóle wszystkie ugościć i często trzeba po prostu odmawiać. Dlatego jeżeli będziecie się wybierać do Londynu i będziecie szukać kogoś, kto Was oprowadzi, wprowadzi w tajniki historii tego pięknego miasta, pokaże Wam różne oblicza Londynu, to oczywiście zapraszam do kontaktu, ale róbcie to jak najwcześniej, ponieważ bardzo szybko zapełniają się kalendarze, nie tylko moje, ale również moich kolegów po fachu, więc możecie po prostu mieć problem, żeby znaleźć kogoś, kto będzie mógł Was po tym wspaniałym mieście oprowadzić. Adres e-mail w razie potrzeby kontaktu jest oczywiście podany w opisie odcinka. Możecie również pisać przez Messengera na Wyspę Historii. Również odpowiadam na wiadomości, także niezależnie od tego, jaką drogę wybierzecie, zawsze spokojnie odpowiem na Wasze zapytania. Moi drodzy, oczywiście jak zawsze serdecznie polecam naukę języków obcych, zarówno języka angielskiego i tutaj Shaggy Tutor, którego adres e-mail znajdziecie w opisie odcinka, jak i szkoła języka niderlandzkiego D B School, adres również w opisie odcinka, jak najbardziej stoją przed Wami otworem. Języki obce to kapitał. To, co wiemy, to jest coś, czego nikt nam nie zabierze, więc zawsze warto inwestować w swoją wiedzę. Oczywiście, jak zawsze również zapraszam Was bardzo serdecznie do lajkowania mojego profilu na Instagramie i do obserwowania na Facebooku. Myślę, że wkrótce rzeczywiście przystąpię już do podcastów, ponieważ przygotowuję się do nich już od pewnego czasu. Ostatnio naprawdę miałam dosyć dużo rzeczy, nie było czasu, żeby się tym zająć, ale myślę, że Będzie ten podcast również. I oczywiście szykuje się pewna współpraca z innym podcasterem, youtuberem, ale trudno nam na razie zgrać terminy, ale jeżeli mnie ogląda pan Piotr, panie Piotrze, pamiętam i jak najbardziej jesteśmy w kontakcie, ponieważ ten temat naprawdę będzie super. Jeżeli oczywiście macie jakiekolwiek pytania, jakiekolwiek przemiłe komentarze, to zawsze z przyjemnością je przeczytam, także zapraszam oczywiście do komentowania, do lajkowania, do subskrybowania. Opowiadajcie o tym kanale znajomym, żeby było nas jak najwięcej i oczywiście zapraszam na następny odcinek Wyspy Historii. Do zobaczenia. Pa!